Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam troszkę o moim mężu Kurdzie, jak to jest być w związku z Kurdem, jaki jest mój mąż. Może podzielę to na dwie części, zobaczymy, jak to wyjdzie. Odcinek, pomysł na ten odcinek w ogóle wziął się z tego, że bardzo dużo dostaję pytań na Instagramie na temat tego, jaki jest mój mąż, jak się zachowuje wobec mnie, czy mam tak zwane jakieś areszty domowe, czy mnie bije, no, no wiecie, jak to jest. Ludzie tak naprawdę mają bardzo różne zdanie o Kurdach, no ze względu na to, że jak wiemy, w internecie pojawia się wiele artykułów, wiele dokumentów, które tak naprawdę nie mają w sobie nic pozytywnego, nie mówią pozytywnie o Kurdach, czy tam nawet y, tych ludziach z krajów muzułmańskich. Y, zawsze te historie kończą się no niestety katastrofą, y, okrucieństwem. Y, mówi się, że kobiety są bite, oblewane kwasem. No naprawdę jest bardzo dużo negatywnych historii. I gdybym miała, słuchajcie, teraz Wam tak opowiedzieć, no to zrobię to może w takich pięciu podpunktach, co uważam, jakie te cechy wyłapałam, jaki jest mój mąż. Pierwszą taką chyba moim zdaniem najważniejszą cechą, jaką bardzo doceniam w moim mężu, jaką on posiada, to jest przede wszystkim bardzo duża taka empatia, chęć niesienia pomocy innym ludziom. Jeżeli mój mąż na przykład widzi, że komuś się coś dzieje, no to zawsze udzieli tej pomocy, nieważne kim jest ta osoba. Czy ktoś ma jakieś problemy finansowe, on zawsze pomoże, nigdy właśnie nie ma czegoś takiego, że on później żąda czegoś w zamian od tej drugiej osoby, której pomógł. Więc na pewno to. Drugą taką rzeczą to przede wszystkim to, że jest osobą, która jest troskliwa, ale sam kiedyś mi przyznał, że on nie za bardzo wie, jak okazywać troskę i jak okazywać miłość. Natomiast myślę, że my też mamy takie charaktery, ja i on, że czasami trochę milczymy, wyciszamy się, później porozmawiamy, po, pogadamy o czymś, o pewnych rzeczach na przykład, które gdzieś tam w głowie nam siedzą, ale y, chyba nasze charaktery mają to, że obydwoje po, y, lubimy sobie posiedzieć w ciszy i milczeć, a później gdzieś to wyciągnąć i o tym porozmawiać, niż od razu y, wyrażać swoje zdanie i opinię, a później po prostu zacząć się sprzeczać, bo my też mamy <laughs> różne poglądy i nasz związek, ja jestem filozofem, a filozofowie Mają swój świat. Ja też mam swój świat, ja bardzo dużo myślę, ja bardzo dużo rozkminiam, więc mój mąż czasami mówi, że ja po prostu wszystko wiem lepiej, ale to tak też nie wygląda. Tylko ja mam właśnie inny tok myślenia niż mój mąż, natomiast mój mąż właśnie pod tym względem też taką osobą jest. Natomiast ciężej chyba mu to w sobie odnaleźć i bardzo to doceniam. Jeżeli chodzi o to, czy mój mąż mnie zamyka w domu, czy mnie bije, czy oblewa kwasem, no to jak widać oblewać kwasem mnie nie oblewa, ponieważ to jest najbardziej, najczęściej zadawane dla mnie mi, mi pytanie w moich social mediach. I właśnie bardzo się często zastanawiam, dlaczego ludzie tylko to kojarzą z Kurdami, natomiast no, odpowiedź jest bardzo prosta. Informacje, które przekazuje nam internet. Natomiast yy, mój mąż, yy, jeżeli właśnie chodzi o takie rzeczy typu bicie, yy, czy się znęcanie nad żoną, czy nawet rodziną, czy nawet innymi ludźmi, zwierzętami, czymkolwiek, jest temu bardzo przeciwny. Mój mąż nigdy nie podniósł na mnie ręki. Nigdy nie było takiej sytuacji, że bardzo bym się go wystraszyła, że musiałabym uciekać. Po prostu wiadomo, jak każdy w małżeństwie, w każdym związku, czasami się kłócimy, bo nie ma związków bez kłótni. Natomiast to jest tylko wymiana zdań, a przeważnie nasze kłótnie są o pieniądze, bo mój mąż czasami uważa, że za dużo coś tam wydaje, ale to jest, ja to już bym po prostu nazwała naszym przyzwyczajeniem, wymianą zdań niż nawet kłótnią. Też z wiekiem coraz mniej jest takich sytuacji, no bo też poznajemy się i warto jest się poznawać. Moim zdaniem też warto jest dużo rozmawiać między sobą, szczególnie kiedy pochodzi się z innych kultur. I te różnice kulturowe są naprawdę między nami widoczne. I dlatego moim zdaniem warto jest od samego początku, jak się poznaje osobę, nawet czy to Polaka, czy nie wiem, Chińczyka, Japończyka, no ogólnie innej narodowości osoby, warto jest od samego początku rozmawiać, komunikować się, żeby po prostu potem już jak jesteście w tym związku, już takim jak małżeństwo przykładowo, żeby właśnie nie dochodziło do jakichś takich, mm, powiedzmy, sytuacji, gdzie będą większe wymiany zdań, później będzie się to kończyć grubszą awanturą, co gorsza może rozwodem, bo to różnie bywa, no życia się nie przewidzi niestety. Natomiast dalej odnosząc się do właśnie tego mm, spostrzegania mojego męża, to też bardzo duży szacunek dla rodziny, czy mojej, czy jego.
Nieważne ile razy, czy ktoś by mu coś zrobił, czy powiedział, różnie bywa w rodzinie, wiecie jak to jest z rodziną, to jednak może jest jakieś czasami gniewanie się, ale mój mąż jest taki, że bardzo do tego podchodzi pokojowo, żeby wszystko było dobrze, żeby się układało, też żeby mi nie robić przykrości. Jak wiecie, mój mąż jest muzułmaninem i no niestety, ale jak są jakieś święta czy imprezy, no to pojawia się duża ilość alkoholu. No i też z tego względu, że mój mąż oczywiście szanuje tutaj tradycję, kulturę i tak dalej, no chodzi na te spotkania, na te święta, na te imprezy okolicznościowe, no i siedzi, oczywiście nie pije alkoholu, ale jakby jest, rozmawia, komunikuje się z rodziną, żartuje. Także no jest taki już troszkę też można powiedzieć zaklimatyzowany w tym. I właśnie to jest fajne, bo ja wiem, że nie każdemu mogłoby to odpowiadać, jeszcze patrząc na to, no jak tutaj wyglądają takie spotkania rodzinne, no jest to całkiem inne niż w Turcji, bo mój mąż ogólnie jest Kurdem i pochodzi z Turcji, bo tego chyba jeszcze nie wspomniałam. Także to wygląda całkowicie inaczej. Natomiast no jest taka akceptacja i to mi się też bardzo podoba. Co dalej? Mój mąż jest bardzo ambitną osobą i czasami, i odnosząc się do tej ambitności, mój mąż zawsze, jeżeli coś chce osiągnąć, to zawsze dąży do celu. Nie jest osobą, która, jak to się mówi, spoczywa na laurach, liczy na mnie, że ja będę wszystko robiła. Tak samo jeżeli chodzi o to więzienie, zamykanie w domu, robienie sobie z kobiet podwładnych, to zupełnie tak to nie wygląda. Słuchajcie, mój mąż, ja jak studiowałam, to mnie wspierał. Ja już wiele razy miałam taką, taki kryzys, załamkę, że już mi się nie chce, bo byłam bardzo zmęczona, bo wiecie, praca, obowiązki domowe, a jeszcze studia dochodziły, więc naprawdę już człowiek czasami nie dawał rady, już miałam bardzo mocne okresy, ale mój mąż zawsze jakoś mnie podnosił na duchu. Bardzo często właśnie, jeżeli chodzi o to robienie sobie więźnia z kobiety podwładną, no to tak nie jest, bo moje życie nie wygląda tak, że ja, wiecie, siedzę w domu. Oczywiście ja w nim pracuję, więc większość czasu, no chcę czy nie chcę, spędzam w tym domu. Natomiast no wychodzę z koleżankami, czy to moja przyjaciółka do mnie przychodzi, czy gdzieś, nie wiem, idziemy na miasto, czy jedziemy razem na wycieczkę gdzieś. No naprawdę, no nie mam czegoś takiego, że oczywiście jak wychodzę z domu, to zawsze mojemu mężowi mówię, bo to też jest ze względu na bezpieczeństwo. Gdybym długo nie wracała do domu, czy coś by się stało, no to on zawsze wie, gdzie ja będę i wtedy jest jak... No więc pod tym względem właśnie. Ale nie ma czegoś takiego, że mój mąż mi mówi, ty nie możesz, czy coś. To jest też Wiecie, będąc takim człowiekiem, będąc z osobą, która mieszka w innym kraju, ma inną kulturę i przyjeżdża ten człowiek do Europy. Ja żyłam wcześniej też trochę inaczej przed moim mężem. Też próbowałam mu uświadomić, że miałam całkowicie inne życie. No ale chyba jak chcemy być z kimś, no to próbujemy iść na pewne kompromisy, bo to jest bardzo ważne. No i yy, tak mówiąc o tym yy, właśnie, że mój mąż zabrania, no to to nie jest prawda. Oczywiście ja mówię tylko wszystko na podstawie moich doświadczeń, mojego życia. Ja wiem, że mogą zdarzyć się różne osoby, możecie natrafić na różnych mężczyzn, czy to na różne kobiety, bo to różnie bywa. Natomiast ja mówię z mojego doświadczenia, dlatego że bardzo dużo osób ma, mi się wydaje, przez to, że właśnie są te social media, tak jak wcześniej wspomniałam. I tam no niestety, ale te historie w życiu, tak jak mówię, nie spotkałam się z żadną pozytywną opinią, no to w naszych głowach rodzi się coś, co nawet nie, nie mieliśmy namiastki poznania możliwości na przykład takiej osoby, a już mamy o niej jakieś wyrobiono, wyrobione zdanie czy opinię. To jest moim zdaniem trochę nie w porządku wobec innych ludzi, natomiast no rozumiem, no każdy ma inny pogląd, także i to, o czym Wam już wcześniej wspomniałam, powiedziałam, to są chyba takie najważniejsze rzeczy, które właśnie zauważam, doceniam w moim mężu, yy, które yy, jakby dają mi to poczucie bezpieczeństwa, tak? Czuję się bezpiecznie, czuję się szanowana, kochana, doceniana. No nie ma. Tak samo też mogę Wam powiedzieć, że jak zachoruję, no to czy coś mi się stanie, no to mój mąż właśnie też wtedy no próbuje mi jakoś pomóc, <laughs> pomimo tego, że mój mąż jest totalną ciapą, jeżeli chodzi o gotowanie, no to zawsze coś przygotuje, czy coś się postara zrobić, czy coś posprząta. Nie jest tak, że dom zarasta bałaganem i potem ja się od tego odgrzebuję już jak wyzdrowieję. No także no nie, jest właśnie ten szacunek i wyrozumiałość także. No więc to myślę, że na początek te parę rzeczy, które Wam tu powiedziałam, są na ten moment wystarczające. Jeżeli macie jakieś doświadczenia, bo wiadomo, każdy ma je różne, tak jak już wspomniałam, możecie się podzielić w komentarzach bardzo chętnie albo napisać do mnie na Instagramie w prywatnej wiadomości, to porozmawiamy na ten temat. Dlatego, że Chciałabym, żeby czasami ludzie nie brali tak każdego przez pryzmat, żeby właśnie się otwierali, tak jak wspomniałam. Nie byli tacy, a bo ktoś kiedyś coś tam powiedział w telewizji czy w internecie, no to w to trzeba wierzyć. Trzeba też właśnie mieć swój, um, używać swojego mózgu i kierować się swoim sercem i tym, co naprawdę czujemy, na przykład kiedy też kogoś widzimy, w jaki sposób też odbieramy w czasie rozmowy tą drugą osobę, bo tylko poprzez to możemy kogoś ocenić, tak? Nie możemy kogoś ocenić poprzez wygląd, rasę, kolor skóry, religię. No niestety nie. To jest nie w porządku moim zdaniem. I na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że troszeczkę jakieś może refleksje u Was powstały na ten temat, na temat Kurdów. Może otworzycie się na nich, w ogóle na innych ludzi, na inne społeczeństwo. Warto jest naprawdę, bo ja poznając mojego męża też miałam dwadzieścia jeden lat i naprawdę byłam bardzo młodą osobą, nie byłam też do końca taka przekonana, natomiast, no tak jak mówię, rozmowa, poznanie, akceptacja, to bardzo dużo pomaga. Mam nadzieję, że podobała Wam się taka pogadanka. No też to jest mój pierwszy film na kanale, więc no, mam nadzieję, że jakoś mi to wyszło i że Was to troszkę zaciekawiło. Także ja się z Wami żegnam, no i widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Pa, pa!